Tak, witamy w kolejnym odcinku. Na dachu śnieg. Pana Jaśka Camaro, tak jak mówiliśmy. Sobota. Dwa serwisy olejowe. Zgaś boski, bo będziemy wlewać. No.
A też by wlał. Ale dogrzał się.
No gdzieś?
I cyk zaczapnął się.
16V. ST.
V16. <laughs> Zobaczymy, co jest na korku.
A chciałeś panu Jaśkowi przyhejtować?
O, mało jeździ.
No co tam, kropeczka. Ale pałak zagarowany.
Donagarowany jest, ja bym dużą wlał.
Krótkie odcinki.
Ja bym dużą wlał.
Wlewamy małą panu Jaśkowi.
Tak nie pomoże, rwaj się dużą.
Także robimy tutaj płukankę. Auta się nie mogły dogrzać, bo mróz na polu. Trzeba było pojeździć, nie Boski?
Myślisz, że Żyd zapalił.
<laughs> Od dogrzewania?
Od dogrzewania.
To cię dużo będzie kosztowała wymiana, jak tyle paliwa poszło.
No. Czy do końca charakterystyki.
Nie żałuj panu Jaśkowi.
Drugą od razu wleję.
<laughs> No, pod korek.
Jakbym tak na samej pukance auto odpalić?
Można.
Trzeba spróbować kiedyś taki odcinek.
A na Corsie?
Nie, trzeba jakieś auto znaleźć.
<laughs> Na Astrze.
Nie, szkoda Astry. Ją test bez oleju można byłoby zrobić. Ściągnąć miskę i zobaczyć, ile pochodzi.
Był już taki film Boski na kanale u nas. W Sejczęcie.
No, ale mnie nie było. Ale mnie nie było.
No.
Boimy. No było puch, puch, puch. Jaki mamy czas operacyjny?
Proszę, jak pięknie chodzi. Zostawiamy.
Niech się grzeje.
Zamykamy.
Idziemy. Jaki jest czas?
Idziemy do...
Jest 25 po dziewiątej.
Boski wlewamy na odpalonym, czy nie?
Nie, bo tu wywali.
<laughs> No.
Silnik się da, ale
Panu Jaśkowi to chciałeś na odpalonym wlać.
tu wypluje. Tu wypluje.
<laughs> Chciałeś to zobaczyć, jak będzie, nie?
Tu wypluje. Nie ma taki bałagan. Panie w ogóle wszystko przynajmniej tym.
No. <laughs> Myślałem, że będziesz próbował na odpalonym.
Nie, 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 nie. Nie będę sprzątał później. Ile stopni? Po zgaszeniu jest 73 stopni.
Co jest pod korkiem? Pokaż, pokaż. O! <laughs> Gorzej niż u pana Jaśka, pokaż.
Temperatura!
Widzisz? Ale kurde.
Ale czysto jest.
No, tu jest czyściej.
Mogę ci pokrywę ściągnąć, jak chcesz. Tylko uszczelki nie mamy.
Pokażę, to wlewasz, o.
O, engine flush.
Jaką uszczelkę? Całą pokrywę, bo śruby przykorodowane. A odpaliłeś panu Jaśkowi?
Tak.
<laughs> Co się puka na zgaszony. <laughs>
A co, mówisz do litem? Czekaj, odpalimy go. Zakręcę korek.
Zakręć se korek.
On pak się kopci.
No, bo już się puka.
Puka się już. No.
I co?
Odpalamy?
Odpalamy. Ile będziemy? Ile czekamy? 15 minut przynajmniej.
Jedziemy się przejechać.
Idziesz jeździć?
Masz tani prąd, czy to bezpieczne?
O, gaz, czekaj, oj, zaraz się wyłączy. O kurwa, jest gaz.
Dobra, to wam pokażemy, co będzie zlatywało z tych aut.
Gaz jest!
Jaki olej u pana Jaśka, a jaki u Boskiego, tak?
U mnie będzie czarny. Temperatura zrobiła swoje.
No. Tak, pan Jaśkowi z wydechu kapie.
Z silnika.
Pierwsze auto, które spuszczamy olej po płukance, to jest Chevrolet pana Jaśka. Róbcie zakłady, kto będzie miał brudniejszy olej, pan Jasiek czy Boski?
Pan czarny.
Piszcie w komentarzach. Nie dostał rykoszetem.
Wypadnie za piłkami.
Jak?
Wypadnie za piłkami.
No, oby nie. O, olej czarniusieńki. Poświeć Boski, żeby było sprawiedliwie, bo twój też będzie świecić. Ty, bo ty ma faktycznie był pod korek wlany.
Jeszcze wylać. A tu 4 litry tylko wchodzi.
Chociaż, kurde, bulka. A ile, panie Jaśku, pan przejechał na tym oleju?
5000.
5000. I poprzednio też była płukanka stosowana?
Była.
Chyba pod korek było, bo długo się leje.
Tak, widzicie, że pomimo...
Nie, od wymiany do wymiany nie było nic.
Czyli nie było nic, ale jak widzicie, że 5000, tylko że krótkie odcinki, bo pan Jasiek robi dziennie gdzieś 4 km, nie? I tak olej wygląda po 5000 kilometrów. Dobra, teraz będziemy czekać, aż Boski wjedzie i sprawdzimy, co z jego Corsy po 11 tysiącach wyleci.
Wypukło się.
Widzisz, Boskie? Wypukało się. Powiedz, na ile chodziło na pukance?
Półtorej godziny. <laughs>
<laughs> Boski się nie pierdzieli z pukaniem. Jak zapłacił za pukankę, to musi dokładnie wypukać.
Co no?
<laughs> Teraz podniesiemy auto i zobaczymy, co poleci z pustu oleju. Boskiego Corsa na podnośniku jest.
Nie O, sopelki.
O, sopelki mogłeś polizać.
No.
<laughs> O, Boski taki wyciek.
Simmering. Ja to chłodniczka oleju. Nie?
Nie, chłodniczka jest sucha.
Nie, jest mokra chłodniczka.
Gdzie?
Turbo jest mokre, bo do zrobienia. <laughs> Trzeba zrobić parę rzeczy.
Ale tak to suchy motor.
Sucho jest.
Dobra, dawaj pokażemy, co będzie z twojego wylatywało.
Olej. Tu się przypukał.
Samo aluminium.
To jest lekki wóz.
Nie ma miękkiej gry.
Jeszcze taka ciekawostka. Boski ma założone zimowe koła, ale w aucie wozi drugi komplet letni, bo jak jest cieplej trochę na polu, to sobie przekręca.
Szkoda opon.
<laughs> Szkoda opon, w cieplejsze dni sobie od razu przekręca, tak?
Dokładnie tak.
Boski, ty jednak jesteś pracowity chłopok.
No, jak śpię.
<laughs>
I zadnie się drzewo. A przecież ja tam dałem żółtkę.
Jest grządka?
Jest, to sobie położyłem tu.
Korek się odkręci?
Musi. Weź rękę.
O kur... Podejdź do góry tym.
Boisz się, że będzie chlapać?
Boję się, że będzie chlapać.
Gorący olej.
Światło.
Z wodą.
I teraz czy Boski ubrudzi się przy odkręcaniu, czy jest tak szybki, że...
Jestem szybszy.
O kurwa, co to leci?
Olej.
To jest to jakaś srebrzańka, Boski.
No.
To jest to jakiś muł leci, patrzcie się.
Jest spłukany.
<laughs> Ja pierdzielę.
10 tysięcy.
No ale to nie czarne nawet jest.
Wypukało się wszystko.
A gdzie bo ty moligena lałeś?
Byli nalałem.
<laughs> No.
Ceratek był, inne chuje moje dzisiaj leży.
No właśnie. Patrz, pan Jasiek miał czarny olej, ty masz szary.
Ale się wypukał pan, fest.
No.
Dziwny, ale dziwny.
Dziwny, ale dziwny kolor.
Ale obiegów nie widać, bo filtra nie było.
<laughs> Nie było? A daj jakiś kawałek kartoniku, dam na kartonik, zobaczmy, czy coś widać, czy się świeci.
Nic nie daje.
Nic nie dajesz?
Boję się. Teraz to już chuj, bo już największy się wyleciał.
No teraz trzeba było go przepukać od góry jeszcze. Pokaż. Świeci się coś?
No, coś się świeci.
Nie ma tragedii. Ale dziwny kolor. Chyba że jak coś dolewki jest jakieś robił.
Poświeć teraz? Nie ma nic. Zdrowy silnik, kurwa. Nowy koreczek, standardowo.
Masz nowy korek?
Co wymiana?
Pokaż.
Nie ma miękkiej gry.
Nie no. Jak dbasz, tak masz. Dobra, widzieliście korek Boskiego.
Dziś olej.
Olej. Piszcie, co Boskiemu zleciało z silnika. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.